Na pewno słyszałyście o akcji, którą rozpoczęła Ane, Top Freedom, w wakacje. Akcję, która promuje równość, walczy o równość i akceptację do odsłaniania klatki piersiowej niezależnie od płci. Ane, ty się pojawiłaś w towarzystwie bliskiej ci osoby na basenie. Chciałaś zamanifestować, prawda, neutralność ciała.
Tak, poszliśmy w kąpielówkach, ym, bo ciało i męskie, i kobiece, i niebinarne jest y, równoprawne, jest równe.
Tak jest zapisane w Konstytucji, prawda?
Tak, tak, dokładnie. Więc poszliśmy na basen zobaczyć, czy tak można, bo y, prawnik, y, z którym konsultowałyśmy temat, mówi, że oczywiście, że tak, że właśnie w świetle prawa ciało jest równe.
Absolutnie tak. W ramach tej akcji. I akcja Top Freedom była dla całej redakcji Miasta Kobiet inspiracją do tego, żebyśmy porozmawiały o tym, od czego to wszystko się zaczyna, że nas kobiety wkłada się w te schematy, wychowuje się nas do wstydu. Czy ty, Basiu, mogłabyś na początku naszej rozmowy powiedzieć, co to jest to socjalizowanie, wychowywanie nas do wstydu i seks, a potem przejdziemy do seksualizacji naszego ciała kobiecego.
Mhm. To ty teraz właśnie mówisz o takim zjawisku, które się nazywa seksualizacją i ona polega na tym, że oceniamy drugą osobę tylko na podstawie tego, czy jest atrakcyjna seksualnie. I tutaj ważne jest to, że ta atrakcyjność seksualna jest postrzegana bardzo wąsko, to znaczy tylko w taki bardzo powierzchowny sposób, tylko na podstawie wyglądu, czyli czy osoba jest ładna, czy nieładna, a właściwie czy jest wystarczająco seksowna, czy, czy nie jest seksowna.
Mhm.
No i seksualizacja działa na nas na różnych tak jakby mm, poziomach.
Obszarach. Mhm.
I to i, i jeden z takich obszarów to jest to, o czym ty mówisz, czyli, ym, czyli tło nasze, w którym my żyjemy, ym, jesteśmy wychowywani, to jest takie tło naszej kultury, naszego społeczeństwa i tutaj ym, takie elementy seksualizacji mogą być na przykład w tym, jak pokazywane są kobiety, yy, czy podkreślane są ich kompetencje, to jakimi są osobami, czy to, czy są wystarczająco seksowne.
Wiesz co, ja pamiętam, jak się ucieszyłam na to, jak zaczęto wytykać palcami wszystkie reklamy, w których nas kobiety traktowano przedmiotowo.
Mhm.
Prawda? Wiesz, no od, od dachówek po y, żele do kąpieli.
Ja widziałam re- reklamę środka na porost buraków, gdzie kobieta
Wow, wow.
To są najbardziej absurdalne produkty.
reklamowała dekoltem. Mhm.
Ale musi być kobieta rozebrana, no w ogóle come on.
Czyli coś, co przykuwa uwagę, tak? I też uprzedmiata, jakby sprowadza do przedmiotu to, to ciało, tak?
O właśnie. Dokładnie tak.
I
Ona jest
Kobietę, tak, tak.
kobietę.
wtedy takim dodatkiem, takim elementem atrakcyjnym, takim gadżetem, zabawką.
Mhm.
I właśnie to jest, to jest sedno seksualizacji, że ta, ta osoba seksualizowana staje się taką zabawką, a właściwie taką laleczką do patrzenia.
Dokładnie.